Minione dwa dni Pan tutaj pościł, w zasadzie nie jadł nic na intencję pani Weroniki, która bodaj wczoraj, jeśli się wszystko dokonało, zawarła sakrament małżeństwa z mężczyzną, który miał stwierdzoną nieważność sakramentu małżeństwa przez posoborowe struktury kościelne. Rozumiem, taki akt ma sens, kiedy się pierwsze nie dowierza temu wszystkiemu, co posoborowie stanowi, a zwłaszcza w tych aktach stwierdzeń nieważności małżeństwa, ale ma też sens wtedy, kiedy respektuje się wolność drugiego człowieka i że jeżeli wierzę, w której jest, rozpoznaje działanie Pana Boga, nawet gdyby się mylił, ale to omylenie jest nie do, nieprzekraczalne dla niego, to towarzyszy nam modlitwa za tego człowieka, która będzie skutkować, że jeżeli zawarł sakrament małżeństwa, to nikt mu nie odmówi, że od wczoraj jest żoną, jest mężem. Że dzieci, które przyjdą, są dziećmi z małżeństwa, a nie dzieci kolegi z koleżanką. Gdyby było inne myślenie, nie ma tytułu być na mszy, na której jestem tutaj i składam Panu Bogu Najświętszą ofiarę, wierząc, wiedząc o niegodziwości sakramentu od strony rytu kapłaństwa, nie wątpiąc o jego ważności. Ci, którzy, wąt-, którzy wątpią, zobowiązani są biskupi do pomocy kapłanom w otrzymaniu sakramentu kapłaństwa sub conditione wiernym innych sakramentów, a nie stawianiu przeszkód, nie na własne życzenie dla wybranych, dla niektórych nawet dwa razy, jak zechcą. Pan Mikłaszewski po dwukroć, jakie tam sakramenty przyjmował. Chyba nie chrzest, ale bierzmowanie już będzie na pewno. Proszę.
Tak, dwukrotnie subkondycjonał bractwa, a potem jeszcze u tych, którzy tam stanowisko sedewakantystyczne. W czym rzecz? Chodzi o to, że, że serce Pana Jezusa będzie dla nas ratunkiem w drodze wątpliwości i w drodze świętości, w której przyjdzie nam cierpieć ze względu na oficjalne struktury kościelne. I to być może najbardziej, najwięcej. Przykład właśnie tych słów księdza arcybiskupa Lefebvre, że w tych, którzy pragną być katolikami, widzi wrogów. Nie wiem, czy w tej postawie nie ma miejsca na to, co miałem okazję kiedyś słyszeć nie tak dawno od jednego z hierarchów Kościoła, dokładnie chodzi o księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengę. Przy jakiejś rozmowie, dokładnie kontekstu nie przytoczę, ale chodzi o ten sposób radzenia sobie, wychodzenia z modernizmu, metody czy strategie, które się przyjmuje. I ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga mówi, a na koniec jeszcze zostają nasze ambicje. Ambicje. Ktoś postawił się w miejscu, że jest tym, który ratuje tradycję, który ratuje Kościół. Najbardziej, najwięcej. Nie będzie tego mówił na każdym kroku, że ja, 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 bo, bo to by inni ludzie wtedy się połapywali, że tutaj coś z tym gościem nie tak. No ale te działania będziemy widzieć u księdza Jacka Bałemby, który swego czasu nic nie pisze, potem pisze, swego czasu pisze sto kilometrów na mszę, potem się zwiększa sto kilometrów do spowiedzi, potem sto kilometrów i więcej na mszę, do spowiedzi, potem przychodzi sto kilometrów na mszę, do spowiedzi, do kapłanów, ważnie, do kapłanów ortodoksji katolickiej dochodzi ważnie wyświęconych, a potem ważnie wyświęconych znika i to, co słyszałem od, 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 od kapłana księdza Sławomira gdzieś tam z, z, z Żywiecczyzny, tam, tam ksiądz gdzieś ma swoją kaplicę, że, że ponoć jest, że ksiądz Jacek Bałemba szuka powtórnego subkondicjonu, żeby teraz już było, żeby już było na pewno ważne, na pewno ważne w tym spisie tych upada-, te, tego, tego oznaczenia tam jak rodowodów psów rasowych albo koni krwi arabskiej, a sprawa biskupa jest ważniejsza.
niż rodowód jakiegoś kota, psa czy konia. Dochodzimy do, do, do stanu, że księża, którzy w dobrej wierze, widzę, patrz, ksiądz Jacek Bałemba inni przyjmują sakrament kapłaństwa sub conditione, za jakiś czas mija rok, dwa, trzy i przeterminowało się. Trzeba szukać na nowo. W takich sytuacjach będziemy pomocy serca Pana Jezusa oczekiwać. Ci ludzie i od tych ludzi. Ci ludzie i od tych ludzi. Oni pierwsi, bo wszystkie ludzkie w jakiś sposób yy, autorytety władzy zawodzą, ale od tych ludzi też, bo się przejedziesz. Ufałeś, wierzyłeś. Okazuje się, że ktoś jest omylny, jak każdy z nas, ale to nie jest dziwne, tylko że do tej omylności ma trudności się ogromne przyzna. Do braku roztropności. Albo zwykłej pomyłki. Tak w życiu bywa. Potknąłeś się, przewrócisz. Nie chciałeś.